Paweł był Żydem i nie głosił niczego poza nadzieją Izraela zawartą w proroctwach Starego Przymierza. Wielokrotnie podkreślał, że jego przesłanie to nic innego jak nadzieja Izraela. Obejmowało to jego posługę powoływania pogan do pełnej równości z Izraelem w ciele Chrystusa, Kościele. Powiedział, że zostało to przepowiedziane przez proroków Starego Przymierza. Dostrzeżenie tej prawdy ma kluczowe znaczenie podczas omawiania twierdzeń, m.in. dyspensacjonalistów, dotyczących tzw. teologii zastąpienia. W liście do Rzymian w rozdziale 16 we fragmencie od 25 wersetu możemy znaleźć takie oto słowa. A temu, który was może utwierdzić według mojej Ewangelii i głoszenia Jezusa Chrystusa, według objawienia tajemnicy od wieków okrytej milczeniem, lecz teraz objawionej i przez pisma proroków według postanowienia wiecznego Boga oznajmionej wszystkim narodom, by przywieść je do posłuszeństwa wierze. Paweł wyraża się jasno. Swoje przesłanie o tajemnicy Boga czerpał od proroków Starego Przymierza. Nic więc nie da argumentowanie, jak to czynią dyspensacjonaliści, że tajemnica Boża, a więc równość Żydów i pogan w ciele Chrystusa, Kościele, była nieznana w Starym Przymierzu. Apostoł Paweł w liście do Efezjan, rozdziale 3, napisał takie oto słowa. Od pierwszego wersetu czytamy. Dlatego ja, Paweł, więzień Chrystusa Jezusa dla was, pogan, jeśli tylko słyszeliście o udzieleniu łaski Boga, która jest mi dana dla was, że przez objawienie została mi oznajmiona tajemnica, jak to wam przedtem krótko napisałem. Dlatego czytając to, możecie zrozumieć moje poznanie tajemnicy Chrystusa, która w innych wiekach nie była znana synom ludzkim, jak teraz została objawiona Jego świętym apostołom i prorokom przez Ducha. Mianowicie, że poganie są współdziedzicami i członkami tego samego ciała i współuczestnikami Jego obietnicy w Chrystusie przez Ewangelię. Zadajemy sobie tutaj pytanie. Jeżeli tajemnica Boga nie została przepowiedziana, nie została obiecana, nie była nawet w jakikolwiek sposób omawiana w Starym Testamencie, to jak w imię rozumu Paweł mógł powiedzieć, że głosił tajemnicę Boga na podstawie tych proroctw, które znajdują się w Starym Testamencie? Czy Paweł zniekształcał przesłanie proroków? Czy Paweł kłamał? Czy wymyślił doktrynę tajemnicy i wstawił ją do proroctw Starego Testamentu? A jeżeli tak, to czy nie byłoby to zwykłą egzegezą, Faktem jest, że Paweł nie mógł głosić tajemnicy Boga ze Starego Testamentu, jeżeli Stary Testament nigdy nie przepowiedział tej tajemnicy, przynajmniej w jakiejś formie, w jakiś sposób. Apostoł Paweł był wiernym Żydem i powiedział, że tajemnica Boga, a więc równość Żydów i pogan w ciele Chrystusa Kościele, została w rzeczywistości przepowiedziana w Torze. Tym samym filar pomówienia o teologię zastępczą dyspensacjonalistów jest zwykłym pomówieniem i jest fałszywy. Istnieje kilka proroctw z czasów Starego Testamentu, które zawierały myśl o równości Żydów i pogan, a apostoł Paweł za pośrednictwem Ducha Świętego objaśnił i rozszerzył te przełomowe myśli. W tym materiale przyjrzyjmy się jednemu z tych proroctw. Jest to Księga Ezechiela, rozdział 47. We fragmencie od wersetu 21 możemy przeczytać tak. A tak podzielicie sobie tę ziemię według pokoleń Izraela. A gdy ją podzielicie, przypadnie ona w dziedzictwo wam i cudzoziemcom, którzy przybywają wśród was, którzy zrodzą synów wśród was. Będą dla was jak zrodzeni w ziemi pośród synów Izraela. Z wami będą mieli dziedzictwo pośród pokoleń Izraela. A w którymkolwiek pokoleniu cudzoziemiec będzie przebywał, tam mu dacie jego dziedzictwo, mówi Pan Bóg. A więc co tutaj mogliśmy zauważyć? Ano mogliśmy zauważyć równość Żydów i pogan w królestwie. Mamy więc kluczowe proroctwo Starego Testamentu o królestwie, które wyklucza rozróżnienie, a więc Kościół kontra Izrael. Oto tekst, który wymownie mówi o równości Żydów i pogan pod rządami Mesjasza. Obietnice Izraela stały się obietnicami dla pogan. Naleganie dyspensacjonalistów, które jest w rzeczy samej wkładaniem kija w mrowisko pomiędzy poganami a Izraelem w odniesieniu do narracji eschatologicznej, jest dosłownie zaprzeczeniem Ewangelii głoszonej przez apostoła Pawła.